Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku nowej serii Zagrajmy w GSR, czyli German Street Racing. Nie wiem, czy ktoś pamięta może serię z mojego kanału Europe Street Racing. Jest to dalsza część, albo chyba wcześniejsza. Nie powiem wam, jaka jest kolejność tych odsłon od Team 6 Studio, bo to były wydane trzy części: GSR, ESR i FSR. I tak, ja przeszłem SR, a co mnie sprowadziło do tej gry? No młodzieńcze lata. Dziecięce lata. Grałem w dzieciństwie właśnie w German Street Racing. To jest ta gra właśnie moja ulubiona. A ze względu na to, że kiedyś mi się przypomniało o tej grze i nagrywam stare gry z dzieciństwa też na swoim kanale, znalazłem ESR. ESR myślałem, że to jest ta gra, co grałem w dzieciństwie. Jednak się okazało, że nie. Niby te same samochody, ale nie było mojego ulubionego toru, ani zakończenia tej gry, takiego jak było wtedy. No i mówię, no to jak? Samochody mi się wydaje, że podobne były. A tu się dowiedziałem, zaraz po zakończeniu ESR, tej serii, dowiedziałem się, że jest jeszcze GSR. I GSR to jest ta gra, która właśnie grałem w dzieciństwie. Ja jestem ZGRMATISTO i witam was w pierwszym odcinku Zagrajmy GSR. Ze mną jest mój brat Bartek, który będzie tutaj nam towarzyszył. I w ogóle... Dobra, ja sobie zmienię tutaj tylko pseudonim. Nowy poziom oczywiście utworzę. Wszystko sobie tam, wiecie, profil, co ja mówię. Ja sobie wszystko tam już ustawiłem w ogóle. Normalny nie będzie. W sumie gra nie będzie długa, bo podobno, że tak samo będzie długość tej gry jak w SR. Te gry są dość stosunkowo krótkie, one zajmują 2-3 godziny, no. Tak, już właśnie już zwrócę zaraz uwagę widzom. I jesteśmy w Monarchium, głównie ścigamy się po niemieckich ulicach. Jak widzicie, w garażu mamy już dostępne samochody. Pamiętacie ten samochód? Moje OPC, tak zwane, którym wygrałem wszystkie wyścigi w tym FSR. Mamy trzy dostępne auta w garażu, Ruby, ta Ruby jest PSGT, czyli Golf 5, tak się wydaje, i Toyota ta, nie wiem, jakaś tam, jakoś się to nazywa, ale dobra. Zobaczmy, które tam jest najlepszy. Ruby, tutaj prędkość maksymalną ma większą.
Spice. Pojedziemy z tym, bo teraz mamy trzy typy wyścigów. Wyścigi drag, znaczy wiadomo, klasycznie od punktu A do punktu B na prostej zmieniamy biegi. Musimy dojechać na pierwsze miejsce. Oczywiście jest tam tuning, którym się później no, dowiemy i w ogóle zorientujemy się. Wyścig drift, czyli dojeżdżamy z punktu A do punktu B. Przy punkcie B zawracamy, tak jak to było w dragach w ESR. Niby był wyścig drag, a jeździliśmy z punktu, pach i wiecie, zawracaliśmy. No i dostępny miejski wyścig, no to klasycznie, nie okrążenia. Dobra, to ruszamy z wyścigiem drag. Bez zbędnego pierdzielenia. Czas to pieniądz. Ja tego czasu zbytnio nie mam. I mamy, o widzicie, tramwaje są. Niedobrze. Gaz! Ruszamy. Pięknie, ruszyliśmy. Tutaj, żeby tramwaj ominąć. Biegi się zmienia AZ. Siedzi nam na ogonie, ale wyścig wygrany. Pierwszy wyścig, pierwsza wygrana, powrót do menu. Ruszamy z drugim wyścigiem. Drag. Gaz do techy, do odcinki. Damy mu radę? Damy. Ołż! Ale nas zrobił! O kurde. Kurde, ale nas zrobił, nie? A, teraz ja źle, żebym biegi wrzucał. Chciałem go zepchnąć. Zemsta nie popłaca. Co jest, kurde, tam mi się źle klikło. No nie! Takie problemy mieć, no wcześniej nie miałem takich problemów, a teraz... Muszę tutaj uważać na niego, bo on będzie mnie próbował zepchnąć. No mówię... Co za... A było tak blisko. Kto wygra?
Bez komentarza. O Boże, no. Muszę patrzeć tutaj na biegi i na niego uważać. Patrzcie, jak widzicie? Jak z tyłu na zderzaku? Oj, nie wiedziałem, że będę miał tyle problemów. Nowy samochód odblokowany. I tak jak powiem wam jeszcze,
To chyba czas.
że samochodów tutaj nie musimy kupywać, możemy je tuningować, ale je wygrywamy. Dostajemy je. Widzicie, już mamy dostępny w garażu.
Mhm.
I idziemy sobie w wyścigi drift.
Ty Mateusz, ty tutaj
To są te same samochody, tak.
o, to jest to samo.
No mówiłem ci. Mówiłem ci. Tu się tylko zmienił wydawca podobno. Czy coś? Bo jedynie zmienił się trochę chód, samochody te same, trasy no inne. Ale żebym zakręcił za bardzo. Dwa okrążenia. Guarana ciągnie. Strasznie to, bo ta Guarana przypomina BMW M3. Patrzcie, no jakie badziewie na mnie zaliczyło. W tamtym, no, ESR było lepiej. Według mnie. O, może się uda. Jak dobrze pójdzie. Jak nie zderzymy się ze tramwajem. Kurde, nie zmieszczę się. Tutaj, dobra. Jest pierwsze miejsce, udało się. Ale było groźnie, było groźnie. Kolejny wyścig, też Guarana. O nie, to jest ten przeklęty. Ach, ale go zepchnąłem, dobrze im tak. Kto wymyślał takie wyścigi? Ja pierdzielę. Jeszcze jak mi za to jakiś samochód wyjedzie, to będzie dopiero. Masakra. Co tu się, kurde, dzieje? Jesus. Jesus Christ. Drugie okrążenie. No, jeszcze ruch. AI. On ten siedzi nam na ogonie, najgorsze jest to. Ostatnie okrążenie. Ja zostawiam, wiecie, ten nitro na to, co się dzieje, będzie działo po zakrętach. Znaczy po tych nawrotach, bo wtedy nitro nam się przyda. O nie, ten będzie jechał. O dobra, nie wjechał w nas. Niestety lubią wjeżdżać też w nas. Shit.
Ale to był zwykły, wiesz, z ruchu miejskiego, Bartek, samochód. O! Kolejny samochód. Z4 BMW.
To jest samochód.
Jeszcze tam piorunująca muzyka.
To jest samochód komowy.
O, rozwalił.
Ej, ej, ej.
Dobra, jeszcze jeden wyścig drift. I dwa wyścigi miejskie i będziemy mieć pierwszy tor z głowy. A, już nam się przestawił, no tak. Tu muszę uważaj na te, bo oni się tutaj lubią poobijać.
Nie, to są samochód komowy.
No, co mieliśmy? Przyjechaliśmy. No, posuwaj się. Wow. Tutaj przy tych nawrotach to będą jajca przy niektórych wyścigach. Że szok. Ostatnie okrążenie? Dwa okrążenia tylko. O kurde.
Co to było?
No nie widzisz, jak driftuję? Mam nadzieję, że tylko się z nimi tutaj nie zderzę. Było blisko. Yeah, wygrana. Powrót do menu. Miejskie wyścigi 2. Opel. Mamy naszą BM-ką niby Z4 podróbką. O nie, żeby mnie nie zepchnęli. No tak, myślałem, że tak będzie. Lecz trzy okrążenia. No co mieliśmy, tak. Jaki niebieski, srebrny. I powiem wam, że o wiele ciężej się zdobywa teraz nitro, bo nitro to tam było, jechałeś byle jak, czy bardzo blisko, czy daleko ich ominąłeś, to nitro dostawałeś, a teraz się nitro dostaje. Im bliżej przejedziemy samochodu, wiecie, uczestnika czy coś, niebezpieczny manewr wykonamy, tym więcej dostajemy nitra. I tak samo jest ze skokami kaskaderskimi. Wcześniej to pamiętacie, że tam byle jaki robiłeś wyskok. O shit. Kurde, a nas zablokował. Też ja zapomniałem o tej trasie, że to się tutaj w prawo skręca. Ale nieźle. O, te billboardy Team Studio. Team 6 Studio chyba, tak? Tak. Tu widzicie, mniej ominąłem go i dostałem mniej nitra. O, trochę mi się wydaje, że jednak system został zmieniony jazdy. Tamte samochody bardziej mi się wydaje, że się zbierały, ślizgały. Kurde, ja tu wszystko zabawem spierdzielam, nie mam czasu.
Uciekać mi stąd. Halleluja. I oczywiście twórcy nie odeszli od stawki, od powtarzania torów. Jeździmy na tych samych torach przez kilka wyścigów od tyłu. Tyle no, że więcej tutaj spędzamy czasu na tych wyścigach, bo tutaj na tych kategoriach wyścigów, nie? Bo tam, tak jak pamiętacie, tam jest drag, drift i oczywiście uderzamy samochody, a oni lecą 5 metrów dalej. Nic się prawie nie zmieniło. <clears throat> Chociaż SR nie wiem, czy nie było ostatnią odsłoną. Nie wiem, jak tam będzie. Bo nawet w FSR ten sam chód jest, te same zegary w ogóle. Bóg wie, jak tam jest z tym wszystkim. Wiem jedno, FSR już nie będę nagrywał. German Street Racing nagrywam o to, że to jest moja gra z dzieciństwa. Już i chcę pojeździć na moim ulubionym torze. O dwóch torach. Jeden mam ulubiony, drugi mniej ulubiony, ale dwa mi się najbardziej podobały w tej grze. Ten mniej ulubiony wcześniej chyba dostaniemy, albo później, nie wiem, zobaczymy. Wow, ale manewry, kurde, by wpadł do wody. Tamten wpadł. Z ruchu AI. Wpadł do wody, utopił się, utopił się.
Super.
Tak my na drugim wyścigu, nie? Z tym dragiem jak nas wpychał.
No.
Niestety.
Spoko, spoko, spoko.
Ujej. Nitro, patrzcie, jak ładnie idzie.
Ja.
O, widzicie, za bliżej przejechaliśmy, dostaliśmy 21. Tu już nie dostaliśmy.
Ja.
Idziemy, idziemy, Malina, ciągniesz, gumowy samochód. O, uderzył w tramwaj, co za debil.
Jesteś.
Nie umiem jeździć. Co jest? Co on się tak kurde dziś? A, więcej was tutaj nie było? Meta.
Nie.
Pierwsze miejsce. To co jeszcze, panowie? Jeszcze jeden wyścig. Ostatni wyścig tutaj. No, niech tramwaj przejedzie. Tutaj najgorzej wystarczy. Wow. O nie, za tramwaj.
Wow.
A, tak myślałem.
Raz.
Ten jeszcze nas blokuje. O Boże. Tak właśnie, za późno się skapnąłem z tym tramwajem.
O Boże.
Dobra, może szybko się dogoni ich. Jakoś na razie się nawet w miarę tego jednego dogoniło. Jeszcze jeden nam został. Wyprzedzenia.
Uderzę. Ha! Dobrze. Zepchnęliśmy go. I tak ma być.
No to da.
Wow. Wow. Ale my go zepchnęliśmy samochód. Ci się kurde zderzają z ruchu AI. To jest dopiero.
Ja
Nie będę tutaj jechał prosto, bo tam jest wyskok. A ja często z tego wyskoku właśnie tutaj niszczyłem sobie przewagę. I traciłem pozycję, dlatego jeżdżę w prawo jak coś. Znaczy, czy tam w lewo, nie? Wow! Jaki jump po tych uliczkach. Teraz do dechy. Lecimy. Polska Street Racing powinno być. Co tam?
Teraz wyda w tej grze, jak będzie trawa tu, to jutro zawalisz tą trawę.
No, tak, tak. Niech ci będzie. Oczywiście kamera gdzieś się znowu krzywi, czy mi się wydaje? Nie. Mnie to denerwowało w PSR, że ten... Że no ta kamera się tak odwraca. A SR wczoraj skończyliśmy, nie? Znaczy ja skończyłem, Bartka nie było. Wczoraj skończyliśmy, nie? ESR. Nagrywać serię całą. A wy dopiero dostaliście pierwszy odcinek na YouTubie.
To jest
Wow! Nie wiem, czy spałeś, bo ty byłeś na dole, a ja nagrywałem. Znaczy szykowałeś się do spania, a ja nagrywałem. Ja też nie lubię na wieczór tak. Zwłaszcza nie lubię nagrywać gier w nocy. Znaczy to tak... Bardziej w nocy to lubię multiplayer z kimś nagrywać. Samemu nie lubię tak za bardzo nagrywać. Dobrze, że tu jest mój brat i mnie wspomaga. Jakoś mam chęci do tej gry, bo samemu też się gdzieś jakoś niezbyt to nagrywa. Może to jest ten fakt, że siedzisz przed komputerem i gadasz do monitora. Multiplayer się bardzo fajnie też nagrywa. Z kimś innym, jak się gra.
O ja.
Passata. B5 mi to przypomina, ten samochód. Jeep, Grand Cherokee, to Volvo. Jeep. Które to jest okrążenie? Ostatnie, nie? Tak? Tak. O, przejazd blisko. Tu nam nie zaliczyło. Tak by tylko z naprzeciwka łapie.
Tylko jedziesz będzie mapa.
O, pięknie.
O.
No oczywiście ci jeżdżą, nie? Chociaż model jazdy trochę się, prawie nic się nie zmienił. Ja pierdzielę, bo jadą. Gaz, gaz, gaz. Bo mnie doganiają. O Boże, o Boże, oni to są tuż za mną. Jest. Nie. Tu gdzie jest meta? No pierwszą... A, tutaj, kurde, myślałem, że tam coś powaliło mi się.
Irena!
O! Patrzcie.
Co to może?
Tak. A gdzie tu jest salon? Wejdź do garażu. O! Zakup do skanera V-chipu. V-chip, czyli tuning tego silnika. 100 euro. O, 500 euro. Nie wiem, czy warto, niepotrzebnie inwestowałem w ten samochód. Podnieść umiejętność tuningu skrzyni biegu. A, tu doświadczenie. Zawieszenia. O, tutaj gotówki. O, tym samochodem będziemy trochę jeździć. <laughs> Teraz będziemy jeździć trochę, bo podtuningowałem go.
Jeszcze. Nie? O, teraz to złoty.
Zobaczymy, jak pojedzie w dragach.
Złoty będzie.
Tutaj, no niestety chyba tuning będziemy musieli narzekać na kasę. Nie będzie chyba tak dobrze, tak jak w tym FSR.
Jakie śmieszne.
Helikopter leci nad nami.
Co to? Bo to jeszcze kiedyś włączyć?
Ty! What ty? Kurde.
Co to będzie?
Bo źle trochę w bieg rzucił, raz. Tylko trzeba trzymać obroty do oporu. Kurde, znowu. To Audi jednak ma lepsze, jest lepsze, bo pamiętam, ono się nam teraz odblokuje. Nie mogę się dać jej wyprzedzić. Najlepiej zajeżdżać jej drogę. Tylko nie mam kamery wstecznej. Mogę się tylko po awatarze tutaj wzorować. Yeah, ale ledwie.
No to już?
Kolejny wyścig drag z kim teraz?
Mhm.
Też z Audi TT, bo Audi mi TT to przypomina. O nie, to jest z tym samym, co my mamy. Pamiętam, to też mnie zepchnął na drzewa. Przegrałem. Już tą grę trochę pograłem. Ale mam nawet dobrą przewagę. O, pięknie.
Pięknie.
Aż dupka mięknie. Uuu. Oraz ST. Odblokowany. Oczywiście ta muzyka. I co? I chociaż pewnie będziemy dostawać na następny raz więcej
Parasolek.
tej kasy. Nie wiem, jak się zdobywa doświadczenie. Czy to wybierz wyścig do wyścigu? Nie mam. Znaczy <laughs> wybierz wyścig do wyścigu. Nie mam tutaj za bardzo tego. A pojedziemy sobie. Nie wiem dokładnie, jak tutaj się zdobywa doświadczenie, punkty doświadczenia. O nie, to będzie chyba...
O.
O tak. Chyba tak, tak? To grałem? To chyba grałem. Na tym torze.
Nie
Że nie będę mógł ich omijać.
pokazywałeś mi to jest.
Pamiętam, jak ESR nie mogłem zawrócić przez nich, bo wjeżdżali na mnie.
Ty, ja ale wróci.
Przydałoby się przejechać na tamtą stronę. To jest dobrze nawet. W miarę prosty tor. Gorzej, jak się z nimi spotkam tu gdzieś. Widzę, że tamtą pojechali. O nie, ale widzicie, jeden jedzie na mnie. Wow! Ledwie, ale udało mi się. Ale miałem fart do tego pasa.
Tysiąc?
Teraz wątpię, żebym miał takiego farta. Oho, już jeden jedzie.
O!
Dobra, ale udało mi się go ominąć. Drugi jedzie tamtym pasem. Jeszcze jeden jedzie, chyba. O, minął nas, dobra. To git. Drugie okrążenie zaliczam do udanych. Ostatnie okrążenie. Ło, jak odskoczył, a go drasnęliśmy lekko. Jeden jedzie w tamtą stronę. Drugi tamtą stroną. O nie, ten jedzie tą. Dobra, się udało.
Więc nawet przewagę mamy dobrą, bo w połowie okrążenia się mijam z nimi. Trasy. Tak, jeszcze. Za dobrego mam farta, że się z nimi tak mijam, według mnie. O, jedzie jeden naszą trasą. O, wow. No właśnie, o to mi chodziło. To ci głupieją. No tutaj już takiego szczęścia nie mieliśmy, ale wygramy to. Yeah. Kolejny wyścig drag. Nie drag, tylko drift. I będziemy kończyć dzisiejszy odcinek, pierwszy odcinek. Nas tylko dwóch? Nie. A, już wiem, który to jest ten wyścig. Jechaliśmy go, nie? Tamto gdzieś coś mu się stało. Tamtemu, wow, tutaj muszę właśnie na nich uważać. Nie, to jest to samo. Też tą stronę jechaliśmy. Patrzcie, nas chciał wjechać. Trzeba ich tu też omijać.
No.
Pamiętasz, co nas dogoniali bez problemu nawet? Mieliśmy kłopoty tutaj. Oni nam tu każą zawrócić, no ale to debil zawracałby. Lepiej jechać tutaj chodnikiem, jak się mam z nimi mijać, bo oni we mnie wjadą.
N, G,
Gaz do dechy, wkręca się na obroty, idzie! Uwaga! Kurde, te samochody tutaj.
G,
A ci znowu tutaj. <laughs> Łe, łaza.
J, I,
Przegrywają. Naprawdę, no inteligencja przeciwniku jest na marnym poziomie. No już, ogarnij się. Nie zachowuj się tak jak oni. Oni to lecą, kurde, driftem, przelatują całą trasę. Masakrycznie to wygląda.
A to już
Ostatnie okrążenie, ja sobie tutaj jeżdżę lajtowo.
żebyś nie zbierał dowodów tak jak nie wiem, gdzie zbierał wcześniej.
Mhm.
Strasznie.
Spierdzielaj. I tak nie wygrasz. Oni dopiero kręcą trzecie okrążenie, kończą chyba.
Ojej.
A ja już kończę czwarte. Jest, wygrałem wyścig. Dobra, tak więc żegnam się z wami, tak więc komentujcie, subskrybujcie.